Cześć, witam Was, siemanko, z tej strony Super Dawid dwa tysiące dwanaście. Witam Was na odcinku poświęconym e, konkurs. Konkurs, zrobimy sobie konkurs, do wygrania będą, uwaga, karty. Karty będą do wygrania, zaraz Wam zaprezentuję jakie. To jest mój największy konkurs na moim kanale. Najpierw Wam powiem, co trzeba zrobić. Trzeba zrobić tak, napisać e, w pod, e, na, najpierw to zasubskrybować mój kanał, tutaj na dole kliknijcie zasubskrybuj i e, e, napisać w komentarzu biorę udział. To tylko tyle, a można wygrać naprawdę świetne karty. E, fajnie by było, jakbyś, e, jakbyście oglądali mój kanał i wszystkie e, te moje filmiki, jakie będą. E, I fajnie by było, jakbyście udo, udostępniali, jak chcecie w, e, e, przede wszystkim. Jak chcecie, to udostępniajcie mój e, kanał. Na pewno miło by było, bym był bardzo wam wdzięczny i żebyście oglądali, bo naprawdę e, dla mnie wyświetlenia to robią bardzo dużą satysfakcję. E, I oczywiście łapkę w górę, jeżeli wam się podobał ten e, konkurs, a na pewno się spodoba. Uwaga, tak, karty, które e, wygracie. Jeden z was. Zrobimy sobie losowanie. E, Tutaj mamy tak. Z Ekstraklasy do wygrania będą. Pokazuję tylko świecące karty, a bazówki to powiem, powiem na koniec. E, tak, Adrian Błąd, ulubieniec fanów i ulubieniec fanów Adam Danch. E, dwie świetne karty będą do wygrania. O, dobra, teraz The Champions League. Champions League będzie do wygrania Arturo Vidal, Star Player, Oxe Chamberlain, Rising Star i Goalstopper Silvio Proto. To będzie z Champions League. Najwięcej kart do wygrania będzie z World Cup. Tutaj świecące takie będą fajne karty dla Was jak Defensive Rock Aioi, Koke na One to Watch, Gervinho na One to Watch, Help logo Ekwadoru, Wayne Rooney z Anglii, Iker Casillas na Goalstopperze i zwycięzca z mundialu Mirosław Klose z Niemiec. O, te wszystkie świetne karty powędrują do jednego z Was tutaj. Te, teraz najlepsze dwie karty, które dostaniecie. To jest po pierwsze Herb logo Manchesteru City. O, dla was. I najlepsza karta z tych wszystkich będzie kluczowy zawodnik z Legii Warszawa, Marek Saganowski. Dla ciebie właśnie, z, jak wygrasz. I te wszystkie karty będą dla was. Co trzeba zrobić? Przypominam, tylko wziąć, e, subskrybuj mój kanał i e, biorę udział, napisać e, na dole w komentarzu. E, losowanie z tych nagród zrobimy w dziewiętnastego października. Wiem, to trochę czasu jest, ale, ale chciałbym, żeby wszyscy wzięli udział z was, wszyscy. Więc e, powtarzam, tylko subskrybuj mój kanał i biorę udział. E, fajnie by było, jakbyście oglądali mój kanał, bo naprawdę, naprawdę się staram. Często robię filmy, e, o, kupuję te saszetki dla was, żeby wam pokazywać, e, z jakich, z jakichś gier też robię jakieś tam klipy, więc zapraszam do oglądania, śledzenia mojego kanału. Powtarzam, tylko trzeba zasubskrybować, e, biorę udział, napisać i oglądać e, e, mój kanał. Jak chcecie, to łapkę w górę udostępnić, jeżeli chcecie. Ale dzięki za oglądanie e, tego konkursu. Zapraszam do brania w nim udziału. E, myślę, że nic nie musicie zrobić, a możecie tylko wygrać. Więc dzięki, pozdrawiam was, siemaneczko i zapraszam was serdecznie z całego serca na kolejne moje filmiki, bo naprawdę będzie się działo. Dobra, dzięki za oglądanie, cześć, siema.